Z jednej strony szalenie ważne jest zobaczyć ludzi, którzy robią w tak naturalny sposób tyle dobra. Ci aktywiści, których ja znam, działający na rzecz zwierząt, to są na ogół bardzo skromne osoby i bardzo rzadko możemy po prostu też ich zobaczyć, bo to jest zawsze o zwierzętach, a to jest bezcenne, bo to daje nadzieję, ale też pokazuje, jak bardzo naturalny może być taki odruch empatii wobec zwierząt. Tam jest taki właśnie wzruszający moment, jak Bogna chodzi po tej zamkniętej fermie i mówi, że dokładnie pamięta to miejsce, kiedy tam były zwierzęta i pamięta konkretne klatki i zwierzęta w tych klatkach. I wie, że i ona, i wszyscy, całe otwarte klatki, i wszyscy, którzy działają na rzecz zwierząt, po prostu zrobili coś dobrego. I to też pokazuje, że po prostu możemy to zrobić. I oczywiście, że musimy być cierpliwi i oczywiście, że wiele razy byliśmy potwornie rozczarowani, wszyscy, dla których los zwierząt jest ważny. Wzruszył mnie ten moment, kiedy wreszcie po 8 latach jest wyrok sądu skazujący na bezwzględną karę więzienia hodowcę. Łzy w oczach dziewczyn, bohaterek filmu, po tym jak 8 lat o to walczyły. I taki moment, w którym też wiedzą, że po prostu więcej ta osoba nie będzie zadawała cierpienia zwierzętom. Bo to jest taki sygnał dla całego społeczeństwa, że okrucieństwo jest przestępstwem i znęcanie się nad zwierzętami jest przestępstwem. To nie jest mniej ważne niż przestępstwa wobec ludzi, to nie jest nieistotne. Ten film mi dał nadzieję i takie poczucie, że dobra, robimy dalej swoje po prostu. No. Bardzo, bardzo gorąco zachęcam wszystkich do zobaczenia tego filmu Poza widokiem na skraju lasu, filmu wyprodukowanego przez Otwarte Klatki, na stronie pozawidokiem.pl. Koniecznie zobaczcie, bo to naprawdę daje obraz tego, co się dzieje, a też dla tych, którzy się obawiają, że to będzie za ostre, chcę powiedzieć, że ten film nie epatuje drastycznymi scenami. On jest taki naprawdę do zastanowienia się, do przeżycia i do działania.